Dość kapryśna pogoda nie spowodowała w tym roku mniejszego zainteresowania jarmarkiem bożonarodzeniowym, wręcz przeciwnie, w niedzielne przedpołudnie na placu Kazimierza Wielkiego dało zaobserwować się sporo mieszkańców miasta, którzy nie tylko spacerowali po kramach i straganach, ale też dużo kupowali. Czego? Przede wszystkim świątecznych słodkości, czyli rozmaitych ciast, ale też typowo wigilijnych potraw przygotowanych rzecz jasna przez koła gospodyń wiejskich. Takie pyszności były między innymi na stoisku Koła Gospodyń Wiejskich z Rudy.
Zapraszamy na pierogi, uszka, krokiety. Wszystko oczywiście związane typowo z Bożym Narodzeniem, bo to są pierogi i uszka świąteczne z grzybami, z kapustą i grzybami, makowce przepyszne, pierniki, różne ciasteczka. trzydzieści osób w kole gospodyń, tak. Nie wszystkie panie oczywiście robią od razu, bo to jest, wiadomo, nie, nie zmieścimy się. Ale jedne panie robią uszka, jedne robią pierogi, inne pieką, inne gotują. Także yy, bardzo miło i sympatycznie spędzamy czas.
A niech pani powie, jak to jest, bo teraz jest takie szaleństwo przedświąteczne, masło bardzo drogie, jajka też ciężko wiejskie do zdobycia. To wszystko się przekłada pewnie na koszty zrobienia takich, takich pyszności świątecznych.
No troszeczkę na pewno to wszystko zdrożało, ale nie przesadzajmy, damy radę, oczywiście, że tak. Wszystko jest do zorganizowania, przemyślenia yy, i no, przyszykowania tych wszystkich potraw.
Prawdziwym hitem tegorocznego jarmarku były uszka do świątecznego barszczu. Szybko zniknęły, choć w sumie nie były tanie, bo za sztukę trzeba było zapłacić od złotówki do półtora złotego. Dużo świątecznego jadła dało zaobserwować się również na stoisku Koła Gospodyń Wiejskich z Olewina.
Mamy własnej roboty pierogi z kapustą i z grzybami. Mamy pyszne pierogi z serem. Mamy oczywiście ciasta, które już po prostu się kończą, bo są naprawdę wspaniałe. Przepyszny żurek z taką konkretną wkładką, grzaniec i kapustę z grzybami, naprawdę super.
Pyszną.
Pyszną, z własnego kiszenia.
Ile, ile to osób robiło to wszystko?
dziesięć osób.
dziesięć osób, tak?
Tak, dziesięć osób. Y, oczywiście panie piekły też y, ciasta, także były przynoszone, ale y, pierogi, kapustę to robiło tak dziesięć osób. Mamy dofinansowanie z Agencji Restrukturyzacji, dużo to daje. Możemy kupywać, kupić sprzęt, który nam pomaga właśnie w takich... Y, y,
Czyli jest na czym pracować.
tak, jest na czym pracować. Namioty możemy kupować i ogólnie stroje możemy się wystawiać na, na różnych jarmarkach, dożynkach, wyjazdach. Także no jest, jest po prostu z czego robić i no też są pieniądze z jarmarków, prawda? No i oprócz tego mamy okazję do tego, żeby się spotkać. Panie na wsiach raczej starsze nie mają teraz takiej możliwości integracji, także no, to jest fajne.
Ale rzecz jasna, nie samym jedzeniem człowiek żyje. Na jarmarku jak co roku można było kupić mnóstwo świątecznego rękodzieła. Ciekawe stroiki i inne świąteczne akcesoria też szybko zdobywały nowych właścicieli.
Nasi rodzice zmobilizowali się, napiekli. Wszystkie ciasta są y, domowe, czyli w domach pieczone. Nie ma nic z cukierni. No a oczywiście ozdoby przepiękne są dziełem y, wszystkich, i dzieci, i rodziców, i nauczycieli. Także oferujemy naprawdę wspaniałe rzeczy.
A proszę powiedzieć, jak się kończy dla Państwa ten rok? No nie szkolny, ale kalendarzowy. Co słychać w szkole?
No, w szkole dzieją się naprawdę, dzieje się bardzo dużo rzeczy. Dzieje się, jest, mamy bardzo dużo uroczystości. Jesteśmy po festiwalu piosenki Dawid religijnej. Jesteśmy po występach dzieci z okazji Bożego Narodzenia.
Staraliśmy się zrobić jak najwięcej, jak najlepiej, żeby dać jak najwięcej e, uczestników warsztatów terapii zajęciowej.
No właśnie, myślę tutaj o tych warsztatach terapii zajęciowej w Rudzie, które zostały fajnie otwarte i rzeczywiście, no właśnie, jak tam się, jak tam się toczy to wszystko?
Toczy się bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mamy pełną e, obsadę uczestników warsztatów, prowadzimy bardzo wiele e, ciekawych zajęć. Efekty tych zajęć są widoczne na naszym stoisku.
Dokładnie, czyli piękne świąteczne rękodzieło, ale też oczywiście słodkości.
Oczywiście mamy słodkości, mamy ciasta przeróżnego rodzaju, pierniczki wykonane przez uczestników warsztatów, ozdabiane, ciasteczka kruche, makaron różnego rodzaju wykonany przez uczestników również, sianko.
Świąteczne rękodzieło to nie tylko domena stowarzyszeń czy szkół z naszego regionu. Parają się tym również indywidualne osoby, jak za chwilę się okaże, z dużym sukcesem.
Ja zajmuję się robótkami ręcznymi ze sznurka bawełnianego, a koleżanka robi z kordonka.
A skąd taki pomysł, żeby czymś takim się zajmować, proszę powiedzieć?
A chyba hobby, jakaś pasja, tak. Poznałyśmy się w pracy, więc y, wspólna pasja połącza nas, żebyśmy się tutaj wystawiły na jarmarku.
No właśnie, dużo tutaj fajnego rękodzieła. Co zabrało najwięcej pracy?
Oj, zdecydowanie aniołki. Tak, aniołki to jest właśnie sznurek bawełniany, który czesze i czesze i czesze, potem prostuję, potem wszystko razem no, składam w całość. Koleżanka tutaj kordo, z kordonków robi, potem to krochmali, więc to też jest już żmudne, tak, naciąganie na, na balon.
Krochmal już chyba trochę zapomnieliśmy, co to było, prawda?
Tak, tak, krochmal to jednak, ale no, jednak wracają wszystkie rękodzieła, już mamy trochę dosyć chińszczyzny, więc tutaj każdy na, patrzy na rękodzieło, żeby coś było innego.
Właśnie, właśnie.
W sumie na świątecznym jarmarku zaprezentowało się ponad pięćdziesięciu wystawców, było więc w czym wybierać i czego kosztować. Dłuższa relacja z jarmarku Bożonarodzeniowego Wieluńskie Dzwoneczki. Do zobaczenia u nas w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po sporcie.